Cześć wszystkim, z tej strony Kazik. Jak widzicie, dzisiaj lecimy sobie z farmingiem. Dawno nie było całej gospodarki, nie będę pokazywał, jak to tam wygląda. Sorki za tą kamerkę, bo ogólnie nagrywam teraz Logitechem, ale niestety nie mogę wyciąć koloru, bo Actionem nagrywam, OBS-em nie mogę, bo mi nie wyrabia. Ale to mniejsza z tym. Dzisiaj tak, za 1000 łapeczek, które pod tym filmem wybijecie, pokażę wam calutkie gospodarstwo. A w tym momencie lecimy sobie na pełnej pomucić troszkę. O właśnie, tego mi brak. Dobra, żeby o nic nie zahaczyć i lecimy ogólnie. To jest chyba największy kombajn, jaki chyba <laughs> mogłem kupić, bo mamy ogólnie zrobione modyfikacje tak, żeby po prostu za duże ciągniki nie były, ale to zaraz zobaczycie, jak to będzie w ogóle wyglądało. Coś Claas jest popsuty, bo nie mogę tego złożyć. Może zatrzymajmy. A, nie działa. Ogólnie panel ruszający się tu wszystko 1, 2, 3. Bardzo sympatycznie. To będzie ogólnie seria ze singla. Tutaj wierzba ogólnie jest. Patrzcie, koguciki wyglądają bardzo fajnie, wszystko działa. Tak, o, urósł rzepak. To może w rzepak wiedźmy, bo miałem myśl na zboże, ale skoro rzepak już nam urósł, to możemy sobie polecić w to. Dobra. No, dobra, założyła się z tyłu sieczkarnia. Myślałem, że się nie założy i muszę klikać jeszcze. Nie wiem, czy na tej mapie jest mod sieczki. No niestety nie ma. Mapa nazywa się... Poczekajcie. Tak, macie tutaj Picerowo. Dobrze mówię? Picerowo, dokładnie w ten sposób to się nazywa. Więc będziemy sobie na tej mapce grać. Header w górę, raz. O, dobra, bardzo pięknie. Będzie na singlu, ogólnie tam stoi, zaraz przejdziemy koło ciągnika. To wam pokażę, jak ta seria będzie wyglądała ogólnie. Na następnych już będzie oczywiście dobra jakość kamerki. W niedługim czasie ogólnie planuję dokupić oświetlenie, żeby było po prostu to tak, jak powinno być, jak należy. Około tam 300 zł będzie mnie to kosztowało, chyba że troszkę tam na live dozbieramy na to. Zobaczymy, kiedy live'a zrobimy. W niedzielę nie zrobimy live'a, bo w niedzielę ja... Chyba że od rana jakoś w południe coś takiego live'a się zrobi. Napiszcie, czy w ogóle chcecie tych live'ów moich, czy nie, bo naprawdę powiem wam jedną rzecz. Miałem taki proroczy sen, naprawdę proroczy sen, że tak powiem.
Bo dziwnie to w ogóle zabrzmiało. Ja się w nocy no nie budzę, po prostu śniło mi się, że jeden z widzów powiedział, że co ty, Kazik, odpierdzielasz, że tyle czasu nie ma nic na kanale. Masz coś nagrać. I tak dzisiaj sobie wstałem, wczoraj wstałem, miałem nagrać. Mówię, kurczę, wczoraj się nie wyrobiłem, za dużo roboty. A dzisiaj tak sobie myślałem, mówię, no nie, jak już mi się jakiś widz śnił, że ja mam zacząć nagrywać odcinki dalej, to mówię, to już mówię, muszę coś zacząć nagrywać, bo mówię, jak już się śni, to już jest niedobrze. Więc jak widzicie, już dla was nagrywam i po prostu wrócimy do tego. Górale też wrócą ogólnie, bo Karzuszka też tam mnie wyzywa, że nie mam czasu. Więc widzicie, takie piękne sprzęty. Ursusik, tutaj przyczepka, ona chyba ma 8, a z tyłu 4,5 tony. Więc jak widzicie, ciekawa seria się zapowiada. Mamy jeszcze jeden ciągnik większy, oczywiście z napędem na 4, ale bez przedniego tuza. Ale to mniejsza z tym. I ogólnie to będzie w ten sposób. Na komputer miałem zbierać, na chwilowo brak środków moich własnych, bo miałem tam pewne koszty, więc musiałem tak samo jeszcze muszę tę lampę kupić, więc się z kasy wysiuram na takie rzeczy, żeby to jakoś dla was ładnie wyglądało. Ale mam nadzieję, że to jakością nadrobi mi te pieniądze, które na to wydam. Więc mam nadzieję, że po prostu wam to się spodoba. O, w ten sposób powiedzmy. Ogólnie co? Kukurydza, no wiadomo, każdy będzie siał, no nie słyszałem, że już sieją, ale my będziemy siać około, i żeby was nie skłamać, 20 kwietnia. A jak to się nazywa? Wiem, że już niektórzy wjechali. Buraki ogólnie już zasialiśmy. Klawiatura mi się coś rąbie, bo się słabo podnosi. No, klawiatura mi się V rąbie. Za dużo FS-a po prostu. Zaczyna mi się psuć. Burak zasialiśmy z jakiś tydzień temu. Jęczmienia też trochę tam zasialiśmy. Także ogólnie to wam powiem, to powiem, ale mamy praktycznie posiane wszystko poza kukurydzą. Więc tylko kukurydza i będzie po prostu sympatycznie. Spójrzmy, ile mamy procent. 35, ojej. Jeszcze z 5 takich, ale tonażowo sprawdźmy. Dobra, 2,5 tony, bo tak mówię, jak przekroczę te 4,5 tony, to będę miał problem, że na obydwie przyczepy będę musiał sypać, a tego bym nie chciał. Na jedno wymucimy to, na drugie to i po prostu sobie wsypiemy to wszystko do silosów. Na tej mapie co ogólnie porobiłem? Na razie pograłem sobie tak to samemu, to jedno pole tam to wymuciłem, co tam widzicie. I maszyny ustawiałem, bo mi z maszynami sporo czasu zajęło w ogóle pokompletowanie tego wszystkiego. To od grona czasu, ale co do czego, to powiem wam, że... Powiem wam i powiem wam, co ja w ogóle gadam. Brak po prostu kontaktu z wami, dlatego tak się pierdzieli mi wszystko. Mniejsza z tym. Ale może live'a tu jakiegoś się walnie z tej mapki czy coś i będziemy po prostu tu się dorabiać. Bo tak mówię, na polskich sprzętach zaczniemy. Później stopniowo może jakieś większe sprzęty polskie się znajdzie.
I będziemy po prostu w ten grać sposób. Dobra, strasznie. A do tyłu działa też? Działa, patrz tak. Obydwa że działają. No i dobra, i chwilę mamy raptem 6 minut nagrywania i już mamy jedno pole praktycznie skończone. W zbiorniku tu się galancie niby sypie. Ej, co się odwaliło w tym miejscu? Czy mi się wydawało, że koguty zaświeciły? Nie, wydawało mi się. Co to się dzieje? Czasami mi się header sam uniesie. Poczekajcie, cofnę. Ta. Co to się odpierdala? Cofam, to mi się header unosi. LOL, serio? Ej, to jest fajne, bo ja takie mody te podstawowe co są, to nawet nie trzeba teraz klikać V, tylko wystarczy kawałek cofnąć i on sam się unosi. Ja. A jakie dymy? No patrzcie, na przykład cofam, ja nie klikłem nic do podnoszenia, widzicie? Można normalnie popierdzielać, on się nie opuszcza. Tak, się nie opuszcza, a zbliżamy się do zboża. Patrzcie, ja nie klikam nic. I teraz tak. Cyk i on sam się opuszcza. Jakie dymy, lol. Nawet fałki nie muszę używać, dobra. Zróbmy tak i lecimy wysypać to na ten. Dobra, niech spuści z wiatrów, bo... No, przejdzie. Aaaa! Dobra, drewniana stara przyczepa, nie będzie szkoda. Dobra, klikamy. A już nie najechaliśmy. Dobra, sypiemy. Na tej przyczepie przybywa, ale kurde, nie chciałbym taką przyczepą <laughs> odbierać od takiego kombajnu, bo... A zresztą kombajnem trafić na taką przyczepkę, to już musi być wprawa niezła. Nawet nie wiem, ile usypaliśmy. Dobra. Zróbmy tak. B, G, O. Czekajcie jeszcze. Dobra. W ten sposób sieczkarnię opuszczamy, bo się przyda nam. Może będziemy coś hodować. I lecimy dalej. O, w ten sposób. Cyk. Dobra, sypie się. W sumie mogłem jechać w tamto pole większe. Ale trudno, będzie najwyżej krótszy odcinek, bo na razie farmę wam nie pokażę. Będziemy jeździć poza farmą. A farma dopiero jak 1000 łapeczek tu wybije. 1000 łapeczek to wyrobicie tak, pstryk pod każdym filmem, więc w następnym odcinku podejrzewam, że będę pokazywał farmę, więc się nie przejmujcie. Tam jest prasy, agregaty, o, prawołosiewny mam, talerzówka taką dosyć ciężkawą, 912 sobie ta w niej nie da rady, bo jak <laughs> ruszałem nią, to podnosiło trochę, ale jakiś tam agregacik jest do tego, do 80 i będzie sobie jeździć. Świnki może trochę pohodujemy.
Dobra. A, czyli sam się opuszcza, jest dobrze. Dobra, trochę może jeszcze wyżej motowidło, bo widzę wysokie te zboża tu porosły na tej mapie. Górzysty teren z tej strony, znowu tam gdzieś jest bardziej płasko. W miarę fajnie ta mapa zrobiona, jeśli chodzi o ukształtowanie, no. Na takie klimaty, o patrzcie, tutaj taka górka. O, tu jest niefajnie. Tu muszę przyznać, że jest niefajnie, bo ledwo kombajn podszedł. Ogólnie ten kombajn, zobaczcie jak drze. Kapcia. O. Znowu jakaś górka dziwna. Nie jest powygładzane te krawędzi podnoszonego. O, w ten sposób powiem wam. Widzicie, jak header tu wysoko odchodzi. Ale dobra. Jeśli chodzi ogólnie o grę, to jest sympatycznie. Znowu zaczyna padać, lol. No nie widzę tu jak... Czy tu drzewa nie ma? Nie ma, dobra. Żum. A to na 4 przejazdy pola. Tak można robić. Zbiorę to na raz? Nie, muszę cofnąć. Jak wysypie mi się z dupska wszystko, to wtedy wyjadę na drogę, bo nie wolno wyjeżdżać na drogę, jak się jeszcze z dupska sypie. To znaczy wolno. Tylko że później trzeba wziąć widły i szypę i to sprzątnąć. Widły i szczotkę. Bo zaraz podmeldują i dopiero się narobi. Chyba że jest duży wiatr, to nic nie trzeba brać. Wszystko zdmuchnie na pole. Także no, powiem wam, że tamten rzepak później może zacznę sobie mucić. No nawet zaraz po odcinku może zaczniemy mucić. O, nawet ponad 10 minut już jest. Myślałem, że wyrobię się już w 8 minut, ale dobra. I teraz ryzyk fizyk. Zmieszczę czy nie zmieszczę? Kurczę, nie wolno klikać, jak ten asystent działa, podnoszenie i opuszczanie, ja przyzwyczajony klikanie. A to wszystko, mody tutaj te co widzicie, to są pobierane, ale większość tutaj tych modów, jeśli o pomoc do gry chodzi, to jest farmingowe modyfikacje oryginalne. Także to nic trudnego z ogarnięciem tego. Dobra. To w sumie przecież ja nie muszę już kończyć odcinka, przecież, ale jestem głupek. Przecież patrzcie, co ja zrobię.
Cyk. Oż kurde, nie wyrobię się, żeby tu przejechać. To zrobimy inaczej. Przecież mogę wysypać na to i sobie po odcinku zaraz pojadę w stronę farmy, to wysypię, żeby nie pokazywać już farmy, bo to nie będzie... Nie mam co od was wyłudzać tych lajków. No co jest? O, sypię. A za daleko stałem po prostu. Jakim dziwnym bananem takim idzie, widzicie? Czy to powinno dalej <laughs> lecieć? Ale dobra, mniejsza z tym. No i dalej. Ja powiem wam, że naprawdę stęskniłem się za farmingiem. A możecie też zostawić jakieś... A to zresztą nic, to później. Możecie też popisać, czy tam chcecie. Ej, halo! Aha, dobra. Z tego słomy nie będzie. No mówię, czemu mnie to tak się zrobiło, a z tego słomy nie będzie. Chyba łubin. Albo... Nie, łubinu tu nie ma, soja chyba. Nie wiem, nigdy tego w życiu nie widziałem na oczy, w sensie... Soja? Soję to widzę, ale jak jest już ten zmielona. A łubinu to w ogóle. Nie wiem, gdzie no w ten sposób leci. Dobra, i dalej. Nie no, te pola wam powiem, że na takiego klasa 208 Dominator, dobrze mówię? Tak, 208 Dominator. To jest totalnie... Oż cholera. Właśnie, o takich górkach mówię. Ciężko jest w ogóle podjechać, a bajbazonem to już w ogóle bym tu nie podjechał. W zbiorniku tam jeszcze nie widać. Ile jest? 500 kilo. To na farmę wywiozę w tym. Chyba w zbiorniku. Nie no, trzeba popryskać po prostu. Po odcinku sobie tam przejadę, opryskam ten rzepaczek. Jeszcze dajmy na to na dosuszenie i wtedy można zacząć powiedzieć, że tam coś zacznie się sypać, no bo mucić i tego kasy nie mieć, a mam ogólnie kasy tylko 104 tysiące z kawałkiem. Wiadomo, tam trochę musiałem kasy dodać, żeby to wszystko pokupować, bo tak to no za 20 tysięcy nie wiem, czy bym kombajn kupił. Ale no w ten sposób jest git. No to się ładnie grubo sypie z tych rozdzielaczy całych. Może mówię? Kolce. Czy jak to się tam zwie? Sieczkarnie w każdym bądź razie. Opla. Dobra.
Oj, chyba autosave jest włączony. Bo to tak dziwnie przyłapuje czasami. Ogólnie widzicie, wszyscy znajomi w prawym dolnym rogu głównie tłuką w CS-a, no to tak. Tak, <laughs> dlatego też grałem sporo w CS-a i się grało. Często z nieznajomymi też się grało. Ale lepiej ze swoimi, jak ma się swoich, to ze swoimi. No. Czyżby znowu idealne pole? Tak. Praktycznie tak, no trochę mniej zostanie niż na header, ale ogólnie w pompkę. Lepiej tak niech zostanie, niż by miało, załóżmy, zostać mi tam taki paseczek z 5 cm. Ja mam ręce. A, dobra. Słabo je domyłem, a mam je od... Bo dzisiaj pod golfem grzebałem. Ogólnie opony zmieniłem w golfie dwójce. Tak, ale ten samochód nie jeździ po szosach. To jest tak bardziej for fun samochód. Bo mi się jaja zrobiły na obydwu oponach. Ostatnio jak jechałem i tak mówię, kurczę, coś mi ta kierownica bija. Kierownica tak bu, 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 bu. No mówię, o kurde, coś tam popsuł. Patrzę, nie, koło nie lata. Wróciłem do domu, się tak patrzę na te opony i dopiero tak się patrzę, mówię, kurde, przecież te opony wyglądają jak jajka, jak od toczków, takie okrągłe. Dobra. Więc kochani, będę się z wami żegnał. Do następnego odcinka, trzymajcie się i pamiętajcie, 1000 łapeczek, oprowadzenie po gospodarce. Także dzięki za oglądanie, siemano.